Tu mam takie karierki, widzę te trzy. Ale nie wiem po ile, bo nie ma właściciela. Takie kariery mamy. Koledzy, koledzy latają z rana i kupują. I mało kto już przy... Tu mam też takie pocztowe, ale nie wiem czy z kartami, czy bez. No mówię, nie ma nikogo. Tu mamy widymek, krymeczek fajny. Nyweczek i takie pocztowe. Tu są pancer, jak widzę, jest, widymek. Oj, przepraszam, tu, tu już dobra, dobra. Troszkę nie, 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 nie. Te karierki to są samczyki, bo przyszedł właściciel w tej chwili. To są samczyki, które są samczyki, które są samiczka?
Tak. Para, to jest para, to, to jest samiec, to jest samica, to jest samica też, nie?
Para. To też samice. I są one tak po między po ile?
No ja mówię, to od stówy wzwyż.
Zwyż. A ta górka to ile jak maksimum?
Parka, a góra dwieście pięćdziesiąt.
Góra, maksimum, cena dwieście pięćdziesiąt złotych. Te pocztowe masz z kartami czy bez?
A z kartami bez, no.
I bez. Od do cena?
A różnie trzydzieści, pięćdziesiąt.
Sztuki.
Orzełki samiczki. To kolega jakby też potrzebował, piszemy w komentarzach, są samiczki, trzy sztuki.
Samczyk jest. Gruszkowaty.
I po ile te orzełki?
Po pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt czytamy w komentarzach, bo tam ktoś potrzebował orzełki samice. A, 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 dobrze.
Wydymek jest.
Widymek co kosztuje?
Samiczka jest.
Kosztuje? To jasne?
Jasny samczyk.
Kosztuje?
Trzy dyszki.
I bocianek, co tam ma bocianek?
Bocianek samiczka.
Kosztuje?
Samiczka.
I, i, i ciemny tutaj, łapciaty.
pięćdziesiąt.
Koszt, co kosztuje pięćdziesiąt złotych.
Murzynek. Trzy dyszki.
Trzy dyszki.
pięćdziesiąt.
Kolegi Edka nagrywamy, takie jaśniaczki, dobrze gonione, dobrze pędzone. Po ile tutaj, Gienek? Ma? Po ile Edek?
Dwie dyszki, piętnaście.
Od dwudziestu, od piętnastu do dwudziestu złotych. A te wiedeńskie żółte, to co to po ile tutaj? Edziu, ten żółty wiedeński, co to jest?
To, to, to tipler, to złapane.
Nie wiadomo. Ty stypler taki złapany. A winery?
dziesięć złotych.
A winer po ile?
dwadzieścia złotych.
Winerki tylko po dwadzieścia złotych. Fajne te winerki są. Zresztą wszystkiego mimetka, czyściutkie, już połowę klatki. Przechodziłem, było pełne, to już połowa. Już kolega Sławek tu ogląda, fajne takie pasiatę. Co te, te pasiatę kosztuje? Edziu?
To cztery dyszki.
Cztery dyszki tylko pasiaczka, samiczka. Samiczka, cztery dyszki, a w lotach jak ma?
Dobrze.
Po siedem ma w lotach, biutka, malutka, cztery dyszki. Tu do kolegi Edka mamy namiar po dwie dyszki, chce za winery, jakby ktoś potrzebował jasnych.
Bo ich przyszło ze czterdzieści.
To ja...
Do ciemne nocy, kurwa, jednego w domu.
Dobra, Edek. Dobra, to kolegi Edka tu mam namiar, jakby ktoś potrzebował, takie jasne są do dwudziestu złotych max. Ta pasiaczka cztery dyszki, fajna jest. Takie mamy ciemne. Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Dzisiaj jest targ bardzo duży. Ten żółty.
Pasiaczek ten wylot, co to jest?
No nie wiem po ile co mamy, w jakiej cenie. To jest taki serek, widzę czepelek, pasiaczek, budapeścik. Tu mam takie jaśniaczki, widzę białe, widzę. Po ile te jaśniaczki mamy? Po ile te jasne, cześć?
Koroniate po trzy dychy.
Po trzy dyszki. Te, to, to masłowy, pytam się, po ile to?
To parówka i samica stówkę za nią.
Stówkę za nią, no, tak pomyślałem. Wiedeński?
Wiedeński po
Siedem, siedem dych.
Siedem dyszek wiedeński. Że, że to jego, ale ja się nie interesuję, tylko pytam, mówię. Tak poznałem, że jego. Takie mam gołębie, te koroniate. Te koroniate jeszcze raz po ile?
Koroniate które?
No te koroniate jasne.
Samce są po dwie i pół dyszki, trzy dyszki, a ta samica jest. Ta samica to nie wiem ile tam.
Nie wiadomo ile. To Leszka? Leszka są?
Leszka, Leszka, no.
Nagrywałem gołębie Leszka, mam do Leszka namiar, ktoś potrzebował, widzę wyszwan czarny, tam wiedeński, a tam wiedeński nie wiesz ile kosztuje.
Siedem, osiem dych.
Mówię, mamy do Leszka namiar, jakby ktoś potrzebował. Tu mam po ile ten, ten wylocik sam kosztuje? Para jest?
Jasne po piętnaście złotych.
Po piętnaście.
Jest para i samczyk.
Aha, po piętnaście złotych, proszę bardzo, takie jaśniaczki.
Żółty jest nabytek.
Żółty zakupiony krzyżaczek, zakupiony. Zapraszamy do Radomia, tylko skoro świt, bardzo duży targ jest dzisiaj naprawdę największy targ, jak do tej pory. Mamy też takie jaśniaczki, ale nie wiem po ile co kosztuje. Zapraszamy jutro w każdą niedzielę miesiąca do Jedlińska, tylko też skoro świt, piąta godzina, to już tam hodowcy są. Czysty trochę jest. I korniaty zakupione, takie dzisiaj fajne. A po ile ty jasne masz tutaj?
To sąsiada to.
Sąsiada, ale sąsiad nie wiesz po ile to takie jaśniaczki mamy. Ale sąsiada nie ma.
Coś wspominał, że nawet po dychu by nie Ale nie wiem.
Dobra. Kolega wspomina, że mógł być w hurcie nawet po piętnaście złotych. No, kwestia uzgodnienia, zależy ile się gołębi kupuje, bo ceny są indywidualnie, są też po dwadzieścia złotych. Ceny koledzy mówią indywidualnie większe sto procent, natomiast sto procent jest cena niższa przy zakupie. Proszę bardzo, to tak samo są z jednego lotu, ale mówię, no nie wiem po ile, to kolega podpowiada, że jak wszystkie to mogą być po piętnaście złotych. Nie po ile kto da, tu mam tak po ile mniej więcej?
Po dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych ceny są do uzgodnienia, bo każdy gołąb jest inny, do uzgodnienia.
Do uzgodnienia.
Cena jest wyjściowa zawsze po to, żeby był targowy.
Kurcie po...
Kurczę, po piętnaście kolega. Pocztowe tutaj, z obrączkami parzyste po za sztukę.
Wszystko obrączkowane i pary.
Po ile za sztukę?
Samce i samice. Po dychu.
Po ile? Po dyszku. Z obrączkami parzyste. Zapraszamy do Mam takie perłowe. Są jakaś para tu parzysta, czy nie?
Trzy samce.
Trzy samczyki. Po ile one są?
Jak do dogadania.
Do dogadania. A po pasiaty, ale żeby dogadać mniej więcej, trzeba, trzeba powiedzieć.
Tak, sa, tak samo do dogadania wszystko.
Do dogadania. Dobra, kolega nie udzieli na razie ceny, tylko pokazujemy.
Nie, jak wszystko tutaj to po kolei, jakby całość to po pięćdziesiąt złotych.
A, dobra, kolega powiedział jakby w hurcie.
A jak, a jak tak, no to jeden więcej, jeden mniej, no.
Tak, ceny są do uzgodnienia, czyli do pięćdziesięciu złotych w górkę, cena hurtowa pięćdziesiąt złotych tych gołębi i mamy wtedy jasno, czarno, czarno na białym.
Cena hurtowa ile?
Jak całość to po pięćdziesiąt złotych kolega mówi. Wszystkie. Trzeba zabrać. Dzisiaj już jest chętny. Po pięćdziesiąt złotych. Te jaśniaczki podaję ceny hurtowe, wszystko po pięćdziesiąt złotych. Ceny hurtowe, tylko kolega mówi, że wszystko zabieramy. Wyjmujemy cash i pój, pój, popłacimy.
Tak, no to tam a tak siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, ile tam do dogadania.
Ja wiem.
A wszystkie to
Ceny do dogadania są tak to siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, nawet niektóre gołębie widzę, że mogą kosztować nawet stówkę, ale w hurcie po pięćdziesiąt złotych wszystkie ceny indywidualnie to mogą być po stówce, a mówię, ceny hurtowe po pięćdziesiąt złotych. Takie gołębie mamy dzisiaj.
ten gatunek to też.
Takie pasiaczki też tu są w hurcie po pięćdziesiąt złotych, tylko mówię, kupujemy wszystko, a tak to indywidualnie też koledzy cenią nieraz stówkę, nieraz półtorej stówki kosztuje indywidualnie, ale no nie sposób <laughs> tyle gołębi, trzeba mieć pomieszczenie, żeby takich gołębi nakupić. Po pięćdziesiąt złotych ceny hurtowe.
Ten jeden.
Tu już mam taki podkijek, potyczkę, pasiaczki widzę. Serek to nie wiem co to jest, pasiatę. Mamy też krzyżaczki, tutaj czerwony z czarnym. Cześć Janek, dobrego miłego dnia. Już sprzedałeś chyba wszystko, bo ty to szybko sprzedajesz. Cześć, siema, siema. Tu mam takie jaśniaczki, przejść nie można dzisiaj naprawdę, ale jajek to jest trzy tutaj. Też mam takie gołębie. Czekaj, kolegi, yy, nagrywamy, koleg masz na imię, zapominam.
Jak Stasiek, Stasiek.
Jak? Do kolegi Staszka nagrywamy. Po te jasne, po ile są?
Po pół stówki.
Po pięćdziesiąt złotych. Samczyki czy samiczki?
Trzy samice, jeden samiec.
Takie dereczki to po ile tutaj mamy?
Po pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Ten wiedeński?
Proszę?
Ten wiedeński?
Ten? A za sześćdziesiąt.
Kolegi Wojtka nagrywam takie masłowe, proszę zobaczyć. Takie gołębie są, panie Wojtku, po ile? Po cztery dyszki. Bieluteńkie, tak to masłowe, są różne pasiaczki, mówię. I tak jak tutaj ma to masłowe po cztery dyszki. Zapraszamy do kolegi, do pana Wojtka. To są też karpiaki, to już końcówka została. Po czterdzieści złotych. Pan Wojtek czyta komentarze pod filmem. To pana Wojtka pasiaczki, proszę zobaczyć, bielutkie po czterdzieści złotych, karpiaki. Karpiaczki też takie masłowe, tak jak tutaj te masłowe. Zapraszamy to do pana Wojtka. Pan Wojtek też będzie jutro w Jedlińsku, cześć. Także zapraszamy do Jedlińska jutro tak samo to pasiate masłowe, bielutkie gołębie. I tylko po czterdzieści złotych. Tak, jest Jedlińsk jutro. Zapraszam do jutro do Jedlińska, w każdą niedzielę miesiąca. Pan Wojtek też jutro będzie, jak się nie sprzeda, bo już to jest końcówka tych gołębi. No to mam takie winerki, jak cenowo?
dwadzieścia pięć.
Po dwadzieścia pięć złotych ceny wyjściowe takich winerów. A taka biała błonka co kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Budapeszci koroniaty, dwie dyszki.
Dwie dyszki.
I tu rzeszowski czerwony.
A też dwie dyszki.
Dwie dyszki ten rzeszowski.
To mamy górnolotki, te płowy właśnie. Górnolotki, one wysoko latają, tak?
Tak.
I po ile są te górnoloty?
trzydzieści złotych za parkę.
trzydzieści złotych za parkę, te żołowne?
trzydzieści złotych za parkę.
trzydzieści złotych. To ta na białym, to te jasne, co kosztuje?
piętnaście złotych.
piętnaście. Mam takie bociany fajne. I po ile te, te, te bociany?
Dwie pół dyszki.
Krymeczki.
Stówkę za parkę.
Stówkę za parkę. Winy, te stówkę za parkę, krymeczki, bociany.
dwadzieścia pięć złotych za sztukę.
Proszę bardzo, po dwadzieścia pięć takie bociany, bieluteńkie widzę. W parach masz te bociany jakieś?
Parka, parka.
Czyli dwie parki parzyste. Dobra, zamykamy. Zamknij. Czekaj. No. Bocianki po dwie i pół dyszki za sztukę. Pawik jest ten pawik, co to jest samczyk?
dwadzieścia złotych samiczka.
dwadzieścia złotych samiczka. Ale białe gołębie. Kolegi Tomka nagrywamy, mamy namiar. Tomek, ten pawik, to co to jest ten pawik na czarnym ogonie? Samiczka, co ona kosztuje? Cztery dyszki, widymki te czerwone.
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. Tomek, te sroczki.
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. Mulymansik, co to jest?
Po trzy dychy.
Mulymansik trzy dyszki i ten samica, ten tygrys jest.
Tygrys trzy dychy. To dwa samczyki.
Samczyki obydwa. Do Tomka mamy namiar tutaj. Kup. Dobry. Te żołownik, żołownik, żo nie, żołowny tamten to posiada. Co, co, co to kosztuje?
Tak. sto pięćdziesiąt złotych samiec.
sto pięćdziesiąt złotych samczyk, proszę bardzo.
Tak jest.
sto pięćdziesiąt, on to jest chyba bez fartucha na białym ogonie, nie?
Obydwoje bez fartuchu.
Obydwoje po, bez fartuszka, czyli inaczej bez kuperka, one się mówi, gdzie indziej bez fartuszka może być.
Bez kuperka. Tak jest.
Po sto pięćdziesiąt złotych za?
Samiec sto pięćdziesiąt złotych za samca.
Za samca samego sto pięćdziesiąt złotych, a samiczka?
A samica osiem dych.
osiemdziesiąt złotych. A to posiate, po ile tutaj ten, to, to, co to jest?
Po cztery dyszki.
Po, to wszystko po cztery dyszki, wyszłanczyki siwe ile kosztują?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki.
Tak.
Tu mam takie jaśniaczki. Nie mogę otworzyć klatki, bo tutaj wyszłanczyki. Ale nie wiem po ile to. Nie ma kolegi. Krymeczek takie wyszłance. Bocianki mamy takie też ładne. Dzisiaj bardzo duży targ, bardzo duży rynek. Siema kolego, cześć, cześć. Tu mam takie widymki. Zapraszam też jutro do Jedlińska. W Jedlińsku targ każdą niedzielę miesiąca. Co kosztuje ta wiedeńska?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt, a widymy po ile? Proszę, jak się prezentują widymki. Od do tak cena?
Od trzydziestu do czterdziestu.
Od trzydziestu do czterdziestu. Ładne są.
Numerem?
Takie jaśniaczki mamy też.
To wołaj mnie, to będziemy kręcić.
A po ile te jasne mamy?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki takie jaśniaczki mamy.
A, o,
<laughs> Te króliki jakie rasy tutaj mamy?
Termonskie.
I po ile tutaj za te?
Pięć dych szuka.
Tutaj mamy.
A mieszanka tak.
I co kosztuje?
Stówkę.
Te wywroteczki po ile mamy?
Które?
Te wywrotki te, żółte.
Żółte sto trzydzieści.
sto trzydzieści za parę. Ten winerek koroniaty.
Cztery dychy.
Samczyk.
Samczyk.
Widymek.
Samczyk.
Kosztuje?
Cztery.
Bociany.
Dwie stówki.
Dwie stówki bociany, parka parzysta tych bocianów. Proszę powiedzieć, tu mamy pocztowe po dwadzieścia złotych. Boki, wszystko tu jest po dwadzieścia złotych. Zapraszamy do Radomia. Po dwie dyszki. Krymeczek też wszystko po dwadzieścia złotych.
dwadzieścia pięć złotych sztuka.
Już zostało pusto, takie jaśniaczki. Ta biała ogonka kosztuje troszeczkę, nie? Cześć. Mysiu, cześć i co? Po pięćdziesiąt złotych wszystko. Zapraszamy do Radomia.
Tak samo.
Te winerki po ile?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych. Tutaj czepelek.
Dyszkę.
Dyszkę wyszwanczyk.
dwadzieścia złotych.
Dzisiaj jest bardzo duży targ. Jaszczą tak. To już po sztuce zostało. Będzie. Tutaj jasne po ile mamy?
Podyszku.
Po dyszką, ale takie wyszczaki tak, no kurde. Proszę bardzo. Takie jaśniaczki po dyszku.
Metr lęku wysokości.
Widać, że z jednego to nie. Ja widzę takie powinny być gołębie. No wszystko stoi na baczność. Wszyscy wspólnie razem promują targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. To masiuszki nagrywałem kolegi Marka, mam namiar. Po trzeci nie, nie, niech on sobie pochodzą. Marek, po ile te, te masiuchy mamy?
pięćset złotych para.
pięćset złotych para. To jest parka parzysta, Marek? Czekam, bo to nie wyskoczył, bo to tu kasę, poczekaj, poczekaj. One się odwrócą. pięćset złotych parka tych masiuchów. Do kolegi Marka mamy namiar. One są z którego roku? Ile, ile mają?
dwudziesty czwarty rok.
dwudziesty czwarty są z zeszłego roku, ale są już zbawione.
Tak.
Zbawione, parka parzysta.
Nie wiesz tej ukaśnicę, to ma Marek.
Marek pięćset złotych, tak?
Tak.
Czekaj, no.
Ewidentnie nie ma jaka
Niech się tylko odwróci, on się odwróci, ja złapię.
chciał mi dać, ostatnio byłem u niego w sobotę. Mówię, no bierz, pożycz se, weź, no bierz. Ale mówię, koleżka ma, to mu trochę psy trzyma.
Kurczak się dowija.
A on ma do dychy, nie? Dychę dla i starsza deska. Tak.
Ja tak powiem sam, ten serek tak podejrzewam, tak nie wiem, czy dobrze strzelę, czy nie, ale myślę, że kosztuje ze stówkę chyba. Marek, ile kosztuje? Powiedz.
sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt, czyli za mało powiedziałem, bałem się powiedzieć więcej. Nie chcę nikomu sugerować cen, ale dlaczego sto siedemdziesiąt? Proszę zobaczyć, jaka oprawa, proszę sobie w telewizorze oglądać, jaka oprawa, jaka biel z przodu i jakie upierzenie, jaki serek tutaj sto siedemdziesiąt złotych, czyli pomyliłem się o połowę, no ale nie chciałem tutaj też sugerować wysokiej ceny. To samiczka do kolegi Marka na, mamy namiar, jak nie pójdzie sto siedemdziesiąt złotych. Myślę, że, że tutaj coś Marek by zeszedł z ceny, ale taka jest cena wyjściowa. Pana Norberta nagrywamy, pan Norbercie? A nie, to nie wiadomo, nie ma właściciela, niech się nie przyznaje do tych gołębi. Takie jaśniaczki, posiaczki, tu też mamy takie, widzę. Nie ma właściciela tych gołębi.
Z kolegi Pawła nagrywamy. Paweł, co ten zakonnik jest?
Mieszka, mieszka.
A Wiesia, to to nie wiemy. <laughs> Dwie dyszki winerek?
Samica, dwie dychy cenię.
Kosztuje? Dwie dychy. Kolegi Pawła nagrywa, nagrywałem boki inaczej śląskie tarczowe. Paweł, po ile mamy?
dwadzieścia pięć złotych sztuka.
dwadzieścia pięć złotych sztuka.
Promocja.
To są samczyki czy samiczki?
E, para czarnych jest i samczyk czerwony.
Już? No.
Samczyki rysie po pięć dych sztuka.
Po pięćdziesiąt złotych. Tamten też, tamten to, też ryś, kurczę.
Tak, tak.
Też nie powiedziałem ten ryś. Wszystkie Pawła nagrywamy, mamy namiar. Paweł, mówimy tutaj. Przejdźmy to z tej strony, z tamtej.
Opale.
<clears throat> Moczę, no. No.
Opal, samczyk sześć dych.
No.
I almondy po stówie. I brązowa samica trzy dychy.
Gołębie Pawła.
Opale po sześć dych, andaluzy po pięć.
Powoli, powoli. <clears throat> Siony.
Mulemans Siony sto dwadzieścia para.
No.
Mulemans cztery dychy i ten niebieski pięćdziesiąt. Tygrysy stówę para i orły sto dwadzieścia.
Te orły to są tygrysy, to są sam, samczyki czy samiczki?
Para, tygrysów para.
Tygrysów jest para, tak? A o orły?
Też para.
Też para. Paweł to są Mirka?
Nie boję.
To jeszcze kolegi Pawła.
Też winerka, samiczka sześćdziesiąt złotych, krymka cztery dyszki, jasne po trzy dychy, ten trzy dychy czerwony, trzy dychy, ten lustrzak i perlin trzy dychy.
No. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka.